Jest taka część twojego ciała, której być może nigdy nie słyszałeś, ale że słyszał o tobie wszystko. Czuję twoje zmęczenie, zanim się zorientujesz. Utrzymuj ciężar swoich dni. I być może próbuję ci coś powiedzieć właśnie teraz, w milczeniu. To nie oczy, to nie serce, to stopy, tak, stopy, te, które nauczyłeś się ignorować, ale które są być może zapomnianym kluczem do głębokiego snu, do ulgi w bólu, którego nie pokazują egzaminy, a nawet za powrót lekkości, którą myślałeś, że utraciłeś z biegiem czasu. Dziś zrozumiesz, dlaczego dbanie o stopy w nocy może całkowicie zmienić sposób, w jaki twoje ciało odpoczywa, regeneruje się, a nawet sposób, w jaki twój umysł znajduje spokój. I dlatego tak wiele osób starszych, odkrywając na nowo ten gest, mówi to samo: czuję, że wróciłam do życia. Co mają z tym wszystkim wspólnego stopy? Zostań ze mną, a będziesz zaskoczony. Czy pamiętasz, kiedy ostatnio naprawdę czułeś swoje stopy? Nie z bólem, nie z dyskomfortem, ale z obecnością? Może to było dawno temu, może nigdy. A tymczasem życie potoczyło się swoim torem. Nadeszły nieprzespane noce, bezimienne zmęczenie. Ciało jest wolniejsze, bardziej napięte, bardziej zaognione. Głowa, która się nie zatrzymuje. Serce, które bije bez rytmu. Ten ciężar, którego nie widać na egzaminach, ale który ciągnie się przez kilka dni. Z czasem pojawił się pomysł. To normalne, to tylko starzenie się. Oprócz... A jeśli tak nie jest? A co, jeśli to nie jest normalne czuć się w ten sposób? A co, jeśli ta opuchlizna, ten rozmyty ból, ta cicha udręka są tylko odbiciem ciała, które utraciło swoje małe rytuały troski, swoje kody wewnętrznego bezpieczeństwa? A co, jeśli wyczerpanie, które odczuwasz, jest w rzeczywistości ciałem proszącym o nowy początek? Tak jak drzewo zaczyna więdnąć przy korzeniach, tak samo ciało wykazuje pierwsze oznaki zużycia od podstawy. Stopy, kostki, krążenie obwodowe, wszystko co tam jest, zawiera wskazówki dotyczące tego, co dzieje się w środku. Temperatura, która się nie reguluje, energia, która nie wraca, sen, który się nie pogłębia. Są to szczegóły, które wydają się przypadkowe, ale są częścią tego samego wątku, nici regeneracji, i jest aktywowany tylko wtedy, gdy ciało czuje się bezpiecznie.
Według doktor Davida Sinclaira, jednego z największych nazwisk w epigenetyce, starzenie się jest codziennie kształtowane przez sygnały, które oferujemy naszemu ciału. To nie jest tylko kwestia czasu, to jest odpowiedź. To, co robisz przed snem lub czego nie robisz, może być interpretowane przez twoje komórki jako zaproszenie do naprawy lub jako ostrzeżenie, aby zachować czujność. To nie zegar decyduje o starzeniu się. Jest to środowisko wewnętrzne. Peter Attia uzupełnia ten pogląd. Dłuższe życie ma sens tylko wtedy, gdy potrafisz utrzymać swoją funkcję. Oznacza to jasność, siłę mięśni, równowagę, jasność. A wszystko to jest bezpośrednio związane z jakością snu. Ale sen nie zaczyna się, gdy się kładziesz. Zaczyna się kilka godzin wcześniej. Zaczyna się od tego, co czuje ciało. Z tym, co ciało rozumie. Tu nie chodzi o medycynę. Chodzi o język biologiczny. Chodzi o rytuały, które sygnalizują, jesteś teraz bezpieczny. W tym miejscu pojawia się gest. Prosty gest. Zapomniany gest. Dotykaj stóp ciepłą wodą, ziołami z uwagą. Nie jak kąpiel, ale w powrocie. Jak zbliżenie z jego osią. Cichy sposób mówienia do siebie. Pamiętam cię, bo ciało nie zapomina. On czeka, dostosowuje się, ucisza, ale czeka. A pewnego dnia, kiedy w końcu wracasz z obecnością, on odpowiada. Zaczyna się relaksować, zaczyna się leczyć, zaczyna lepiej spać, odpalać się, przywracać to, co wydawało się utracone. Ten nocny rytuał nie jest magiczną obietnicą. To droga powrotna. Gest, który powtórzony z intencją może zmienić sposób, w jaki się czujesz po przebudzeniu. A jeśli wszystko, czego teraz potrzebujesz, to nie więcej wysiłku, nie więcej kontroli, ale po prostu więcej słuchania? A co jeśli to ponowne spotkanie z tym, co podtrzymywało cię na duchu od pierwszego dnia, wystarczyło? Dziś wracamy do punktu wyjścia. Znów stanęliśmy na nogi. Wracamy do gestu, który na nowo rozpala ciało, w którym wciąż można zamieszkać z lekkością. To właśnie w nocy organizm powinien się odbudować. Komórki same się odnawiają. Tkaniny są odnawiane. Mózg porządkuje wspomnienia i rozpuszcza nadmiar. To właśnie w nocy ciało powinno odnaleźć swoją najgłębszą ciszę, ale są tacy, którzy kładą się spać i nie odpoczywają. Połóż się i nie wyłączaj. Zamknij oczy i nadal czuj swoje ciało w stanie czujności. Sen przychodzi, ale jest zepsuty. Przychodzi płytko, przychodzi zmęczony. A następnego dnia budzisz się tak, jakbyś w ogóle nie spał. Niewielu zdaje sobie sprawę, że głęboki sen zależy od bardzo konkretnej zmiany w ciele. Temperatura wewnętrzna musi spaść. Organizm musi schłodzić się od środka.
A tym, kto kieruje tym procesem, prawie niewidocznie, są stopy. Tak, znowu. Te same zapomniane stopy, ale które mają ogromną moc regulowania wszystkiego, co dzieje się między mózgiem a resztą ciała. Jeśli stopy są zimne w nocy, jest to znak, że krążenie jest upośledzone, że istnieje nagromadzony, przewlekły stres, że układ nerwowy nadal działa w trybie walcz lub uciekaj. I w tym stanie sen nie może się pogłębiać. Ciało nie rozumie, że może się zatrzymać. Mózg pozostaje czujny, nawet przy zamkniętych oczach. I ten alarm, noc po nocy, staje się stanem zapalnym, bólem, rozdrażnieniem, niewytłumaczalnym smutkiem. Jest szczegół, który umyka większości ludzi. Możesz wcześniej iść spać, zgasić światło, wyciszyć otoczenie. Ale jeśli ciało nie otrzyma fizycznego sygnału, że nadszedł czas, aby się wyłączyć, nie wyłącza się. Nadal działa tak, jakby był w niebezpieczeństwie. Jakby było jeszcze coś do rozwiązania. I dlatego tak wiele osób bierze tabletki nasenne, nigdy nie odpoczywając. Nocny rytuał ze stopami pojawia się tutaj jako marker, punkt przejściowy między dniem a nocą. Kiedy moczysz stopy w ciepłej wodzie, ciało rozumie. Ciepło w kończynach aktywuje krążenie, ogrzewa kanały, które były zamknięte, robi miejsce dla układu nerwowego, aby wyjść z trybu przetrwania i wejść w tryb naprawy. Temperatura ciała zaczyna się regulować, serce zwalnia, mózg się uspokaja. Badania pokazują, że ta prosta obwodowa stymulacja termiczna aktywuje nerw błędny, ten, który łączy ciało z mózgiem w sieci emocjonalnej i fizjologicznej samoregulacji. Kiedy nerw błędny jest aktywowany, kortyzol, hormon stresu, zaczyna spadać. Oddech staje się wolniejszy. Umysł traci nadmiar hałasu. I tu właśnie zbliża się prawdziwy sen. Nie chodzi o technikę. Chodzi o oznakowanie. Chodzi o to, aby nauczyć swoje ciało, że może teraz odpoczywać, że nie ma już zagrożenia, że dzień się skończył i że wszystko, co wymaga uzdrowienia, zostanie uzdrowiony podczas snu, jeśli mi pozwolisz, jeśli ciało czuje, że jest bezpieczne. A jeśli twoja bezsenność nie jest problemem chemicznym, ale ciało, któremu nigdy nie pozwolono się zamknąć, a co, jeśli sekret głębokiego odpoczynku tkwi w geście tak prostym, jak ogrzanie stóp przed snem? Czasami to właśnie w tym, co małe, żyje największa przemiana, a głęboki sen zaczyna się od ciepła, które budzi ciszę ciała. Jest ból, który nie pojawia się na egzaminach, ale żyje w ciele.
Nie krzyczy, ale się męczy. Nie paraliżuje raz na zawsze, ale ogranicza. Budzisz się z nim, żyjesz obok niego, próbujesz się do niego przyzwyczaić. Sztywność, która osadza się w stawach, napięcie, które nie znika, subtelny dyskomfort, który się rozprzestrzenia. A potem krok po kroku zaczynasz wierzyć, to jest wiek, to normalne, tak po prostu jest. Oprócz, a jeśli tak nie jest? A co jeśli ten ból, który nosisz w sobie, nie jest karą czasu, ale odbiciem ciała, którego już nie słychać? A co jeśli jest to tylko wynik nagromadzonego stanu zapalnego ruchów, które przestały istnieć, ciszy sensorycznej, która stała się chroniczna? Organizm nie choruje od razu. Choroba zaczyna się powoli, kiedy przestajemy głęboko oddychać, odpoczywać obecnością, poruszać się z intencją. Istnieje przekonanie, które przenika pokolenia. Starzenie się oznacza utratę mobilności, to życie z bólem, to akceptowanie dyskomfortu jako nieuniknionego. Ale to przekonanie nie jest prawdą biologiczną. Jest to narracja odziedziczona, podtrzymywana przez zapominanie o drobnych gestach, które utrzymują ciało przy życiu. Przewlekły ból nie jest objawem starzenia się. Jest to objaw odłączenia. Kiedy ciało nie znajduje przestrzeni do uwolnienia nagromadzonego napięcia, twardnieje. Kiedy układ nerwowy pozostaje w stanie gotowości zbyt długo, mięśnie nie rozluźniają się. Kiedy nie ma czasu na czucie własnego ciała, zaczyna krzyczeć. Nie ze słabości, ale z nieobecności. I tu właśnie rytuał kąpieli stóp znów nabiera sensu. Andrew Huberman, badacz zajmujący się neurobiologią ludzkiego zachowania, pokazuje nam, że bezpieczeństwo sensoryczne jest jednym z najważniejszych warunków wstępnych samoregeneracji. Ciało przechodzi w tryb naprawy tylko wtedy, gdy czuje się bezpiecznie. Kiedy czujesz się jak w domu. Dotyk ciepłej wody na stopach, choć może się wydawać, może odtworzyć to bezpieczne środowisko. Może przypomnieć mózgowi, że nie ma już niebezpieczeństwa, że może odpuścić, to może się odbudować. W tym dotyku jest coś więcej niż ciepło. Jest opieka, jest obecność. Istnieje rodzaj komunikacji, który nie przechodzi przez umysł, ale trafia prosto do serca układu nerwowego. A kiedy tak się dzieje, ból zaczyna ustępować. Nie dlatego, że została uciszona na siłę, ale dlatego, że w końcu została wysłuchana. Nie odczuwasz bólu dlatego, że jesteś stary. Odczuwa ból, ponieważ jego ciało utraciło rytuał uwalniania się od tego, co je przytłacza. A jeśli kluczem do ulgi nie jest walka z bólem, Ale w przywracaniu przestrzeni, w której ciało uczy się relaksować. A co, jeśli regeneracja zaczyna się nie od poważnych interwencji, ale od odwagi, by znów poczuć własne ciało noc po nocy? Są noce, kiedy ciało się kładzie, ale dusza kontynuuje marsz. Oddech nie pogłębia się, myśli nie ustają. Serce bije tak, jakby w klatce piersiowej wciąż toczyła się walka. I faktycznie jest. Wielu nie zdaje sobie sprawy, że przychodzą do łóżka tak, jakby pochodzili z pola walki. Nie jest to wojna widoczna, ale wewnętrzna, niewidzialne, ale prawdziwe. Suma ekranów zapalonych do późna, niedokończone trawienie, krótkie oddechy, emocjonalne odgłosy, które nie miały ani czasu, ani miejsca, aby się rozpłynąć. Ciało nie umie kłamać, odczytuje znaki, interpretuje gesty, a w nocy potrzebuje jasnego sygnału. Teraz czas się rozłączyć, ale ten sygnał prawie nigdy nie nadchodzi. Zamiast tego otrzymuje bodźce, które utrzymują go w stanie czujności. Sztuczne oświetlenie, powtarzające się myśli, stałe bodźce. Pobudzony organizm tego nie zauważa. Ciało, które ma problemy ze snem, nie leczy się samo, a sen, który powinien być schronieniem, staje się miejscem cichego napięcia. To właśnie podczas głębokiego snu organizm uwalnia melatoninę i hormon wzrostu, dwie substancje, które mają fundamentalne znaczenie dla regeneracji tkanek, zdrowia mózgu, mięśni i regeneracji emocjonalnej. Ale te hormony są uwalniane tylko wtedy, gdy układ nerwowy jest w trybie spoczynku, a nie w stanie wojny. I jest to bardziej powszechne, niż mogłoby się wydawać. Wiele osób śpi, ale to się nie wyłącza. A ciało, noc po nocy, nadal działa w trybie przetrwania. W tym miejscu rytuał kąpieli stóp działa jak hamulec, biologiczny hamulec. Gest, który wysyła do mózgu informację, że dzień się skończył. Ciepła woda w kończynach zmniejsza tętno, rozszerza naczynia, ogrzewa ciało od zewnątrz, aby mogło się ochłodzić od wewnątrz. To tak, jakby ciało słyszało, możesz się teraz zatrzymać, nie musisz już walczyć. Ten gest tworzy pamięć sensoryczną, bezpieczny szlak, który powtarza się dzień po dniu, aż ciało zacznie przewidywać odpoczynek tylko dlatego, że zda sobie sprawę, że nadszedł czas na rytuał. Noc nie jest już przestrzenią czuwania i staje się przestrzenią regeneracji. I nie musi to być skomplikowane. W ciągu siedmiu minut możliwe jest przekształcenie środowiska wewnętrznego za pomocą prostych intencji. Pojemnik z ciepłą wodą, szczypta gorzkiej soli, która rozluźnia mięśnie i uspokaja układ nerwowy, kilka liści rumianku lub rozmarynu, które przynoszą aromat odpoczynku, powolny oddech przez nozdrza, łączący obecność i ciszę.
I na koniec ciepły ręcznik owijający się wokół stóp, jakby chciał powiedzieć: zaopiekuję się tobą. Ciało słucha. Zawsze słuchał. Czekałem tylko, aż znowu z nim porozmawiasz. Cicho, wyraźnie, z miłością. A co jeśli sekret lekkiego budzenia się zaczyna się dokładnie od tego, jak zdecydujesz się zasnąć? A jeśli w końcu prawdziwym odpoczynkiem jest język, a twoje ciało tylko czeka, aż znów z nim porozmawiasz na częstotliwości pielęgnacji? Jest coś głęboko ludzkiego w troskliwym dotykaniu stóp. Gest, który wydaje się zbyt mały, by sprowokować jakąkolwiek przemianę, ale który w rzeczywistości niesie w sobie pradawny kod dbania o siebie. Kiedy to robisz, kiedy zanurzasz stopy w ciepłej wodzie, kiedy wprowadzasz obecność do najdalszej części swojego ciała, coś w twoim mózgu się reorganizuje. To nie jest tylko dobre uczucie. Jest to cały obwód, który jest aktywowany, tak jakby ciało zrozumiało, nie zostałem zapomniany. Neurobiolodzy już zmapowali to zjawisko. Odkryli, że obszary mózgu związane z poczuciem przynależności, spokojem, troską o siebie i godnością są aktywowane za pomocą symbolicznych gestów fizycznych. To nie jest metafora. Jest to neurobiologia stosowana do codziennego doświadczenia. Stuknięcie w stopy, jeśli jest wykonywane z premedytacją, wysyła bezpośredni sygnał do układu limbicznego, emocjonalnego centrum mózgu. A ten sygnał ma realne konsekwencje. Wzrasta poziom serotoniny, noradrenalina się równoważy, oś H P A, która reguluje stres, zaczyna się przeporządkowywać. To właśnie w tym momencie ciało przestaje być tylko strukturą, którą trzeba zarządzać i znów staje się miejscem nadającym się do zamieszkania. Przestrzeń, w której możesz oddychać lżej, czuć się pełniej, być bardziej obecnym. Gest dotykania stóp obecnością jest jednocześnie fizyczny, emocjonalny i symboliczny. Mówi, wróciłem do siebie, a ciało reaguje. Rytuał ten staje się dzień po dniu punktem powrotu, rytuał ponownego połączenia. Nie tylko ciałem, ale także godnością dbania o siebie. Działa jak ciche antidotum na współczesną depersonalizację, ten pospieszny sposób życia, w którym wszystko robi się dla innych, w którym czasu zawsze jest mało, w którym obecność jest zawsze odraczana. Ten gest przerywa ten cykl, a on na to, teraz to dla mnie, tylko dla mnie. W tym geście jest piękno, jest obecność, jest pamięć, jest mądrość. Stopy są korzeniami ciała, a kiedy ignorujesz je zbyt długo, drzewo twojego życia słabnie. Gałęzie stają się bardziej kruche, Liście tracą połysk, ale kiedy wrócisz do dbania o swoje korzenie, coś znowu kwitnie. Nie spieszy się, nie na siłę, ale z prawdą. A co jeśli poczucie zagubienia jest w rzeczywistości zaproszeniem do powrotu do bazy? A jeśli to właśnie w najprostszym geście, świadomym dotknięciu własnych stóp, odkryjesz na nowo centrum, które świat próbował wymazać? Czasami wszystko, czego potrzebuje ciało, to sygnał. Nie agresywny bodziec, nie wymyślne rozwiązanie, ale cichy gest, który mówi: możesz teraz zacząć się naprawiać. Na tym polega moc rytuału. Nie musi przekonywać umysłu. Komunikuje się bezpośrednio z tym, co głębsze. Z komórkami, z zapomnianymi rytmami, z pamięcią o ciele, które wciąż wie, jak się zregenerować, nawet jeśli na chwilę o tym zapomniałeś. Doktor David Sinclair pokazał nam za pomocą epigenetyki, że starzenie się nie jest ustalonym przeznaczeniem. Jest formowany. Można go cofnąć, wstrzymać, przepisać, jeśli komórka odbiera właściwe sygnały. A wśród tych objawów najsilniejsze nie pochodzą z tabletek ani urządzeń. Biorą się one z poczucia bezpieczeństwa, ze środowiska regeneracyjnego, dotyku, który zwalnia, o ciszy, która pozwala biologii robić swoje. Dan Buettner, badając najdłużej żyjące populacje na świecie, ujawnił coś, co wydaje się zbyt proste, aby mogło być prawdziwe. Ludzie, którzy żyją dłużej i lepiej, nie przestrzegają wyszukanych protokołów. Przestrzegają rytuałów, drobne gesty wykonywane każdego dnia, gesty, które tworzą przynależność, które nadają sens, które komunikują organizmowi, że znajduje się w środowisku, w którym warto żyć dłużej. Nocna kąpiel stóp jest jednym z takich gestów. Nie chodzi o stopy. On jest o przekazie. Wiadomość, którą wysyłasz do swojego ciała przed pójściem spać. Wiadomość, że tu jesteś, że ci zależy, że nie będzie już ignorował znaków, że będzie szedł obok swojego ciała, a nie przeciwko niemu. Ten gest jest mikroaktem epigenetyki emocjonalnej. Nie zmienia wszystkiego od razu, ale zaczyna zmieniać kierunek, bo ciało zawsze słucha, nawet wtedy, gdy z nim nie rozmawiasz. A kiedy decydujesz się wrócić, nawet drobnym gestem on odpowiada, kwitnie, pamięta, on ci dziękuje, reaktywuje to, co było uśpione. A co, jeśli to, co nazywasz starzeniem się, jest w rzeczywistości zaproszeniem do przypomnienia sobie wszystkiego, co przestałeś czuć? A co, jeśli czas, który myślisz, że straciłeś, jest dokładnie czasem, którego potrzebujesz, aby rozkwitnąć mądrzej? A co, jeśli dzisiejszy dzień jest pierwszym krokiem do nowej historii z twoim ciałem?
Jeśli coś cię tutaj poruszyło, nawet w subtelny sposób, nie pozwól, aby ta ostrożność umarła, gdy film się skończy. Twoje zdrowie, twój sen, twój spokój. Zależą one od małych gestów, które zdecydujesz się powtórzyć. Kąpiel stóp to nie koniec, to dopiero początek, początek głębszego słuchania, bliższego połączenia z samym sobą. Subskrybuj kanał już teraz, ponieważ tutaj rozmawiamy o tym, o czym prawie nikt nie mówi, o prawdziwych ścieżkach regeneracji, długowieczności z obecnością, dobrym samopoczuciu, które zaczyna się w środku i przelewa się na zewnątrz. Zostaw swoje polubienie, ponieważ pokazuje to algorytmowi i mnie, że ta treść miała dla ciebie sens i podziel się nim z kimś, kogo kochasz. Być może ta osoba po prostu potrzebuje delikatnego zaproszenia do ponownego odnalezienia własnego ciała. W następnych filmach odkryjesz inne regenerujące nocne praktyki, pokarmy, które opróżniają się od środka, nawyki, które reaktywują witalność nawet po sześćdziesiątym. I nauka stojąca za małymi rytuałami, które leczą niewidzialne. Bo tutaj długowieczność nie polega na dłuższym życiu. Chodzi o to, by żyć z większą jakością, większą jasnością, większą prawdą. Twoja obecność tutaj ma znaczenie, twój proces ma znaczenie, a każdy krok, który robisz w kierunku siebie, jest krokiem na korzyść twojej witalności. Niech twoja noc będzie spokojniejsza, że twoje ciało czuje się bezpieczniej i że zaczynasz krok po kroku przypominać sobie o cichej sile, która zawsze tam była. Do zobaczenia w następnym filmie. I ta troska o siebie, bądź swoim najpiękniejszym rytuałem. Jakie jest twoje ciało dzisiaj? Jaki jest twój sen, twoja energia, twój stosunek do własnych stóp?